Dzisiaj dla Was mam do przetestowania nowy smak, a to jest produkt jaki? Garage Hardcore Very Berry Cosmo. Kupiłem w sklepie Żabka, a kosztowało 8 zł i 99 groszy. To się parę nie mieści, jakie to drogie jest. Garage, piwo aromatyczne o smaku jagodowo-jeżynowym. No to zaczynamy testowanko. O. Kurde. O. O, tak to wygląda, taka konsystencja jest. O, pachnie ładnie. A, pachnie ładnie, a jak smakuje? No. Powiem wam, że to niezłe jest. A zaraz wam powiem dalej. Nie przewijajcie, oglądajcie do końca. Mocna konsystencja w smaku. To jest coś, co mógłbym pić codziennie, ale raz na 2 miesiące mógłbym to wypić. A moja ocena to jest 6 na 10. O! Więcej nie wart swojej oceny. A kosztowało 8,99, 9 zł, jakie to drogie jest. I to byłoby na tyle mojej recenzji. Przekonajcie się sami, by się dowiedzieć. I jeśli wypiłyście, to napiszcie, jak wy oceniacie. Tak samo jak ja, czy... No. No to trzymajcie się. Do następnego.